Cześć, jestem Krzysiek Zalewski, jesteśmy na Nocnych Markach Aktivista. Wydarzenie w, w tym roku w Warszawie. No otóż, po, ponieważ mój zawód polega na tym, że jeżdżę w zasadzie ciągle, więc jeżeli już jakimś cudem jestem na chwilę w domu, to staram się cieszyć i, i raczej jestem domatorem. A moje wychodzenie na koncerty głównie ma związek z współpracą czasami z innymi artystami, więc w tym roku najlepszy koncert, jaki widziałem w Warszawie, to była Natalia Przybysz, która w Stodole dyrygowała dwutysięcznym tłumem i śpiewali to, co ona sobie życzyła. No dowiedziałem się właśnie dzisiaj, że Anderson .Paak był w Warszawie, <laughs> więc pluję sobie w brodę strasznie, że, że nie byłem na tym koncercie. E, Więc takie byłoby wydarzenie roku. Artysta roku Polski. O, to jest dobry typ. No bo z jednej strony mógłbym powiedzieć, że Brodka, bo też zaimponowała mi swoim ruchem na pewno, ale z drugiej strony gram u niej w zespole, więc to tak trochę nepotyzmem jakimś pachniałoby. E, więc postawiłbym na Shy Albatros, e, projekt Natalii Przybysz i Rafaela Rogińskiego. E, Natalię Przybysz jako wirtuoza wokalnego znamy już wszyscy, natomiast ona przedstawia nam swojego kolegę Rafaela Rogińskiego, którego gra na gitarze naprawdę zapiera dech w piersiach. Polecam, polecam wam serdecznie. Sprawdźcie sobie tego, tego zawodnika, jest naprawdę groźny. Shy Albatros to jest zbiór starych bluesowych piosenek. Folkowa muzyka delty Mississippi, tylko zaśpiewana przez, przez naszą ziomalkę, naszą krajankę. Natomiast no, z, z takim sercem, że, że porywająca muzyka, mimo że osadzona na bardzo oszczędnych, bluesowych, takich korzennych formach. Miejsce roku. Centrum Nauki Kopernik, myślę, że byłoby miejscem roku w moim przypadku. Mm. Mam przyjaciela, który jest po fizyce i oprócz tego, że, że to też działa w około muzycznych rejonach, to wyciąga mnie przy, przy każdej możliwej okazji do Centrum Nauki Kopernik. No i dzięki temu mogę mieć jakieś hobby, bo ile jakby muzyka jest całym moim życiem, natomiast potrzebuję jakiejś odskoczni, więc, więc patrzę wtedy w gwiazdy. Naprawdę polecam wszystkim serdecznie. No oprócz tego, ponieważ żyję na Saskiej Kępie, to mnóstwo dobrego jedzenia jest tam na pewno. W ogóle po, po tej stronie Wisły, na przykład w tym roku o nocnym markecie już dzisiaj słyszeliśmy, ale był jeszcze Zoomarket, taki jedzeniowy również, ale, ale, ale bardziej ciuchowy targ, który prowadzili, zresztą współprowadzili nasi przyjaciele. No dużo sympatycznych rzeczy jest w Warszawie, chociażby Centrum Kultury Prom, gdzie czasami na Saskiej Kępie, gdzie czasami artyści grają na dachu, więc przechadzając się gdzieś w okolicy można, można posłuchać muzyki. Myślę, że ogólnie idzie ku lepszemu wszystko. Gramy coraz lepiej, robimy coraz ciekawsze rzeczy. Także dwa tysiące siedemnasty napawia, napawa optymizmem, myślę.
Ciebie więcej chcę, musi mi to przejść i minąć. Miłość mija.